O kurwa! Jezusku! Matko Bosko, widzieli?
Boost. Boost.
Ja!
Siemanko, filmik jest sponsorowany przez aplikację na telefon GO Cases. Jak chcesz zdobyć skiny kompletnie za darmo, to sprawdź aplikację GO Cases na Google Play. Możesz otwierać skrzynki i wypłacać skiny poprzez podanie swojego trade linka. W aplikacji mają dużo skrzynek, które możesz otworzyć z masą skinów, które możesz wypłacić. Użyj kodu P E S i dostań mega bonus na start. Możesz również zbierać punkty poprzez robienie zadań. Link do strony w opisie, polecam apkę.
czternaście rund po stronie broniącej, żeby chociaż zapewnić sobie te dogrywki. No ale jedyne, co my zdobywamy w rundzie pistoletowej, to jedną, dwie eliminacje, trzy, cztery. Poczekajmy, pięć punktów zdrowia u Prisma. Kontra Rush, ale Rush ustawiona od apartamentów. Wątpię, żeby Wojciech zdawał sobie z tego sprawę, ale Prism robi to! Łapie swojego rywala, zdobywa ace'a w tej rundzie pistoletowej i Honoris po raz to kolejny na trzeciej mapie tego pojedynku dzieli się pistoletówkami ze swoim rywalem. Co zrobił tutaj Wojciech? To jest niemożliwe. Od jednej. Co ciekawe, oni poczekają. Jakiś podsadzki, ten chyba już powoli zauważył Maus, ale Wegi doskonale!
O, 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 pierdolca dostał chyba Bajmbot. Co się dzieje? Popierdoliło go. Już totalnie. Chłop chyba nie ten skrypt odpalił, co trzeba. Co jest?
Team Liquid have looked excellent here on Overpass. A wholehearted T-side and Elige! Oh my god, he just executes them! Then maybe, but Elige wants this ace, and he's got it!
oh. Z nim aktualnie w swoim posiadaniu Wegi. Innocent daje jedną eliminację. Na szorcie ustawiony jest ze zawodników Wegi, jednak teraz od pleców doskonale. I mamy sytuację dwóch na dwóch. King jednak odpowiada i Wegi ustawiono od długiej. Bomba nie jest na niego podłożona. Smoke zostaje dorzucony na paczkę. Wegi teraz próbuje z Mołotowem. To powinno się udać, ale bomba broniona na raz. Kolejny smoke zostaje dorzucony. Wegi musi przeskanować też tego smoka. Wegi doskonale! Wegi to wszystko zakończył! piętnasty.
Oto.
Hmm, pisz do niego i samo.
Eluwina, <laughs> kurwa! E, e, za tym! Uluju, nie, bo co, co tu jest?
Oj, kurwa!
Ja pierdolę! Alarm! Alarm! Żeby... Alarma! Nie uchylajcie drzwi! Ja pierdolę!
Smoki może jakieś poda zagramy?
Gościu mi smoka w pokoju zajeba. Nie zamykajcie mnie! Chwilę, niech będzie uchylony.
It's been delivering throughout. Coldzera gets boosted into the apartments early on to go for this peak, and oh, there's the first man down. Keto falls. Coldzera with the orb. Oh, he's on to a third. Come on, Cold. Tizian does deal with him. B M A S is here to keep this B site under lockdown, and Tabs.
Oh, they'll do it as well on C T half. Sisson, oh, timing is everything. The smoke fade, he's seen them. He knows he's got to take a shot, and he will. There's a second player there and more in the palace. He could get...
Smokować teraz connect. Konektor leży.
On będzie próbował szukać.
Nie wiem, co zachował.
O kurwa!
Co zrobił?
Jebany.
Yo, Snax. Fuzi is a big fan of you.
Who? Who? Which one?
Uh,
Fizzy? Fizzy? No, I, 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 I didn't understand. I didn't understand the name, bro.
Oh, Fuzi, P H Z Y, that guy. You know?
Yeah, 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 yeah. I, I know him. I know he's good. He's good.
Jedną rundę niż zawodnicy Hard Legion pokonali nas na mapie Overpass. Tam wygrali szesnaście do siedmiu, ale teraz rozpoczynamy ostatnią mapę tego pojedynku, a raczej nią rozpoczyna Snax! Doskonale z Ace'em ze swojego Oriona, tak jak było to kiedyś. Ależ piękne peski rozdał Snax. No do gadu gadu, a chwila, moment, wystarczyło na ten piętnaście sekund. Snax wraca do formy i takiego Snaxa chcemy oglądać. Jeśli Illuminar właśnie w taki sposób ma wejść na mapę Dead dwa.
Po tym smoku słyszał, jeden jest w bombsite, no spoko, no to miał info. Drugiego zobaczył chwilę wcześniej na rampie, no to dobra, miał info, że jest dwóch, ale czy to był aim, czy on se przyfarcił, bo to może mogło być tak, że se przyfarcił, nie? No bo kurwa, jaki aimbot. Oh! Ja wiedziałem, że to coś za szybko było.
Here we go, run boost for Twist. Hup, hup. He flies into the B site and it works.
oh.
No i Krad. Kontra Wegi. Jeden na jednego. Wegi jednak podchodzi, zostaje dorzucony smoke. Kras zdradza swoją pozycję, rzucony granat, ale nie tak jak powinien. Wegi bardzo mocno poobijany, stara się jednak bronić, to na raz to ciekawe. No i Wegi do samego końca brakuje kul w magazynku i Wegi to robi.
For FaZe, they have a huge bit of real estate here as they just mow down these B-push players. XANTARES will trade, but he should know there's a second man here, and he does. Players coming from the market, going to have a crossfire with that orb. There's nowhere to go for XANTARES. He is walking into death on either side. Nice kill. The spray transfer, he's so fast. He won't hit the shot. Cold has to play retake, and Rain's coming in from the market.
Yeah, and it's the fact he doesn't know where Rain is. But that nade's given up the aim of the game. Cold might just catch the positioning here, might just catch the timing as XANTARES has looked away. Cold has pushed through the apartments. And XANTARES goes for the fight, gets it. Oh, now down to the one v one. And even has time to get the reload off. Oh, XANTARES back up again. But Cold not able to deal the killing blow. XANTARES gets it, and he gets the clutch.
no.
Four kills in the round.
That pressure point at the top of ramp, you can win uh, just off of a couple of trades. The real, real hard part is, of course, yeah, it doesn't, it doesn't go off.
oh.
Oh, they're gonna give it another shot. Okay.
Oh, and
oh no!
Ale trzech na trzech i podłożona bomba, ale Surreal całą akcję zachodzi od tyłu i to może być największym zaskoczeniem w tym wszystkim. Surreal z eliminacją trzech na dwóch. Jeszcze Gruby i Furlan, oni jeszcze mogą to uratować. Zobaczmy, Furlan, schowany Furlan, nie tym razem, ale jeszcze Gruby w tym wszystkim zostaje sam na dwóch, szansa na jednego fraga może jeszcze będzie. Bardzo mocno przecież połowiony Crucial, tam wystarczy trafić, tam wystarczy go dziabnąć. No i dokładnie dziabnięty i tak z jednym fragiem. Teraz Fiku po raz drugi, chociaż Crucial jeszcze próbuje Fiku. O, ten nie daje rady, a Crucial jeszcze raz, trzeci raz w tej rundzie, nawet i czwarty. Co robi snajper ekipy Endpoint?
Danger close to discovering this package. Broky crossing in, could stop this whole round here and now. There's five seconds. The bomb's gonna go down, and Broky has played this to perfection.
Faked it.
There's no time for Big, and Broky secures a fourteenth for FaZe.
Wyniklik, dobra, już nie będę. No ej! Dałem mu szansę. Ale chłopa ostrzelałem równo bez amunicji, no. Żebym miał amunicję, to by cztery razy umarł.
But uh, for them to pick Nuke might be more of a curveball, and to lose Overpass this badly. You gotta be sapped completely of your confidence.
Oh, yes.
And oh my goodness, <laughs> that.
Tak więc nie wyglądało to najgorzej, a tu jeszcze raz mamy powtórkę, właściwie to parę powtórek akcji i podejść grubego.
I to na pewno będzie się mścić. Rejko podsadzony, Rejko powoli coraz bliżej podchodzi, obo jeszcze schowana, ale Rejko za chwileczkę może znajdzie się na rywala. Nie, jedna eliminacja na jego koncie, za chwileczkę może być druga, dokładnie tak. I Kamil nam rozpoczyna po raz trzeci na bombsite B.
Ogólnie to ja
Eko zagrajmy.
Jeszcze jedna, no.
dziewczyny szanuję niesamowicie. Mega szanuję dziewczyny, bo gdybym gdybym ja był dziewczyną, to bym wpierdalał kutasy jak M and M'sy na bank.
On to z pół obrotu teraz daje nagle jakieś strzały. Chłop.
Ja bym... Tak mi się wydaje, że ja, ja to nie... Ja, ja nie byłbym cnotka. Ja to bym był straszna kurwicha. Ja was mega szanuję, że jesteście takie, takie super. Bo ja zhańbiłbym wasze imię. Dobre.